Midfor. Czemu ja jestem ja z kacem na miniaturce Pepoft? Jezus Maria. Dobra. Zobaczmy, co midfor przygotował.
Oho.
Jezu. Ale że moją ciłę nie zrobił? Papa Friend.
Wendy Kiss.
Wendy Kiss. Dzięki. Wendy Kiss dla ciebie. Dzięki, Papa Friend, za 7 miesięcy. Napisy końcowe. Dzięki bardzo, Papa Friend. Dzięki bardzo za 7 miesięcy.
Oho.
Już
zbieram pieniążki, żeby jej wysłać jakieś z 10 KPLN, żeby się z tobą umówiła.
Jezus, Nie, spokojnie, Kłapsi,
Wszystko dla naszego streamera. Cel donate'ów randka z Thorkiem.
Nie no, spokojnie.
D.
Dzięki bardzo, Kłapsi, za 50 bitsów i za wsparcie mentalne. Doceniam mocno. Chciałbym życzyć dużo szczęścia dla Diablesa i Sini na nowej drodze życia. Żeby wam się dobrze wiodło, a dla Ewrona sroga mela na ryj za wystawienie kumpli chatą. Nie było tak.
Pierdzielisz.
O Jezus.
Ale gówno. Ale odwaliłem manianę.
O.
Ja zapomniałem, że tu jest ten.
O! O nie, tu będzie to jak naszego waliłem. O nie, sztos, uciekaj. Uciekaj, sztos. Uciekaj, sztos. Nie, o nie. O nie, o nie. O nie. Not like this.
Ja mam mało użyć na banie, ja zaraz muszę się wycofać. Thorek, czemu ty sztosa bijesz?
A to sztos jest, Jezus! Nie mów mi, Jezu, przepraszam. Jezu, bo w amoku jestem.
Gotowi?
A ci później przyjdą i będą płakać.
No.
To było coś pięknego.
3, 2, 1, go!
Let's go.
Lecę, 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 lecę.
A to był scam.
On skamuje, nie leci.
Co jest? Co to było? Co to było? Przepraszam bardzo. Stary, chcę zobaczyć. Nie, nie ktoś da shota. Nie, no.
Muszę wyjść. Panowie, bo mi się chyba coś odpaliło.
Co ty zrobiłeś?
O, tak zwane 3 pi.
Na czacie cały swój nick widzę.
No, dobra, przepraszam, bo mi się odpaliłem się, sorry.
Kanapka.
O nie, no. Sadgę.
A kurde, ile ci zostało?
8.
8, o kurde, no jabłko miałeś, przewagę miałeś, ładnie.
ale na jabłku, small pipi. Na jabłku to.
Nie! Nie! A, nie!
Kur...
Nie serce gildii?
To jest bardziej randomowy chyba obsydian.
A nie.
Matiew wpłacił 5 złotych.
No, to jest random. A nie, bo ja tutaj trollowałem diablesika.
Jak tam?
Boże. Na moją odpowiedzialność. O nie, to się zawsze źle kończy. Na moją odpowiedzialność. O! O! That might be huge! O, tak było.
Let's go!
Dawno i nieprawda, <laughs> czaty.
Pa, pa, pa.
Gdzie jest ta kosa?
Yo. I patrzcie na jego minę. On już wie! On już wie!
O.
On już... I on czat patrzy na czat, czy ktoś się zorientował. O nie!
Sadgę. Sadgę.
Sadge moment.
Misielk wpłacił 5 złotych. Nie wiem jak wy, ale jak widzę, gdy ewron posysa w gry chłopakami, to zawsze przypomina mi się, że jest przecież warlordem gamingu XD.
O, dzięki za piątkę.
<laughs> On wie, on się uśmiecha.
O co chodziło? Chodziło o to, że to był pierwszy dzień hardcora i Tobiasz miał najdłużej live'a ze wszystkich i miał chyba 8 czy 10 godzin live'a i już jak się miał żegnać, to była jakaś czwarta nad ranem i już był mega zmęczony, to chciał się pożegnać z widzami i przez cały czas miał kordy zasłonięte, bo to jeszcze nie było 12 godzin i jeszcze nie było żadnych kuboidów i my byliśmy gdzieś w kopalni randomowo na świecie.
Yo.
I kordy on miał zawsze zasłonięte kamerką, ale jak się pożegnał, to wyłączył kamerkę i pokazał kordy, a tu mieliśmy wszystko, nie? Mieliśmy całą bazę, mieliśmy.
Już wie! On już wie!
No.
On już... I on czat patrzy na czat, czy ktoś się zorientował.
I musiał wszystko przenosić do innego miejsca. Wszystko przenosić do innego miejsca.
O nie! On wie, on się uśmiecha nam. O nie!
To był smutny moment.
No wiecie, i to wszystko było, nie?
Nienawidzę lawa puli.
Spokojnie, spokojnie, czat! Zachowajmy spokój! Ale że ja łopatę zamiast wody miałem?
Proszę, kamienie.
A może diables ma kompleksy, ponieważ jego dziewczyna ma fiuta i może on jest większy od jego bibletkum.
Nie, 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 potrzebuję 11 kawałków płótna, jeśli macie. 11 kawałków płótna mi jest potrzebne.
Może tak być. Zaraz przedstawię tam teorię.
11.
Kubox został kamerą 24/7 hapogu.
Kurczę, musiałeś się obrócić, a się wystraszyć. A to co to krąży?
Ktoś bardzo wkurzony chodzi.
Gang różowych? Co tu się dzieje? Chodzi o to, że no, szejk z Dubaju chciał dać konia za zrobienie loda i się nie zgodziło.
Co? Taką okazję?
Miałbym każdego konia, jakiego bym tylko chciał. Kuce, miniaturki.
Jezus Maria.
Staszek, musimy poważnie porozmawiać.
Oho.
Bo za miesiąc zostaniesz ojcem, a ja tatą widzę pochety.
<laughs> Jak to ja ojcem, a ty tatą? Halo? Co jest? Kwiatuszek, dzięki bardzo za 8 miesięcy. Prawie poród, prawie ciąża. Dzięki bardzo za 8 miesięcy. Ja się nie przyznaję, to nie moje.
Nie takie lody, nie takie Naja, nie takie lody.
No, ty się nie znasz.
Nie, nie takie, nie takie.
Pomyśl, no.
No nie takie, no.
Pomyśl jakie.
Ta.
Diablesik znalazł sobie wybrankę, ewron chyba też blaszka ma już, tylko ty taki sam jak palec Sadge.
Musiałeś przypominać. Dawaj, dawaj go. Sadge Rabdys. O, to jest akcja!
Dzień dobry.
Halo!
Dobrze.
Nie. Miało być?
Łatwiutko. Boże, zaorany.
Tam. Łatwo, z frajerami.
Czemu mnie tam zamknąłeś?
Co się gdzie stało, no?
Diables się rozebrał.
Jak to się rozebrał?
Powiedział, że chce cim cirim cim.
Co?
Rozumiesz? No.
Dajcie mi tych debili. <laughs> Stanowski! Boże święty. Przecież tu nikogo nie ma. Boże, ten Najman tam był jeszcze.
Wywołanie jeszcze, tak.
Tego nie widziałem.
Dobrze, tutaj muszę... Zaraz będę.
Tu się robi wywołanie.
Oj.
No, rafinerię możesz.
Ale to widziałem te szoty.
Mamy nawet green screena.
O, green screena mamy też, tak, zapraszam.
Wow.
A, chwila.
No, a. Repcak, dzięki bardzo. Za 3 miesiące. Pierwszy tomik zamykany. Dzięki bardzo, Repcak, za 3 miesiące.
Witam 3.
<laughs> Witam, witam. Dzięki bardzo za 3 miesiące. I z Primika, dzięki za wykorzystanie Prima. Dzięki bardzo. I Joasa, dzięki bardzo za 2 miesiące. Drugi rozdział otwierany. Dzięki bardzo.
Joasa za 2 miesiące. Drugi rozdział, drugi rozdział.
Miesiąc subka 3, dziękuję tobie za ten czas KC ciebie i HT.
To ja dziękuję, to ja dziękuję. Dzięki bardzo, Joasa. A propos Ksylaksa, mamy czat. Jest jedna rzecz, którą trzeba na raście zobaczyć.
Jak to się kur nie przyznajesz, Biblet hum.
Kwiatuszek, no jest jak jest. Dzięki za 50 bitsów, dzięki bardzo. Oho, no Ksylaks coś zrobił. Na raście, co ja wczoraj jak sobie wbiłem off streamek na chwilę zobaczyć, czy wszystko stoi, to co ma stać, to się okazało, że stoi. Ale że stoi też coś więcej niż tylko mój dom.
Siema Stasiu.
Nie chodzi tu o penisa.
Właśnie otrzymałem 800 zł podwyżki thorek Stonks.
800 złotych Weź się podziel. No co ty, no. A ja w reklam nie mam w styczniu na Twitchu. Jezu, ale że 800 złotych Co na prezesa firmy awansowa? Jezus Maria. Chyba że wcześniej w ogóle nie pracowałeś i nagle teraz dostałeś pracę i dostajesz w pracy 800 złotych. To jest całkiem stonks też.
Chwila, chwila, bo tu płótno się rozwija.
To jest, z tym się wiąże pewna historia. Tutaj tu były sprzedawane borówki. Jak to Makłowicz powiedział. I
Ma strzały przy głowie. Jakieś ostatnie słowo?
No, Penisa nie powiem gdzie.
Jakieś ostatnie słowo?
Walić ci matkę.
O, ty frajerska kuro.
<laughs> A, nie, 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 no zostaw no. Bo mają... Bo ma mniejszego penisa od Shiny, no. Chciałeś to usłyszeć?
Co?
Taki właśnie jest wasz top 1 ulubiony streamer, zostawi mnie samemu z dzieckiem Biblet Hum.
Jezus. Będę wysyłał alimenty, Kwiatuszek, nic się nie przejmuj.
Kurczę, chyba za głośno to powiedziałem.
Thorek, jak chcesz, to powiedz mi to prosto w twarz, a nie krzyczysz za bokiem.
Diables, nie od... O. No widzisz, co zrobiłaś, no. Zapomniałeś okna zamknąć.
Pracowałem wcześniej. W lipcu miałem podwyżkę 300 zł, a teraz jeszcze 800. Teraz zarabiam ponad 4000 brutto.
O kurde.
I oczywiście podzielę się, ale to po wypłacie saldo.
<laughs> Kiru, nie no, żartuję, nie trzeba, nie trzeba. Ale bardzo fajnie. 4 kafle brutto to już jest naprawdę fajna sumka. Naprawdę jest fajna sumka. 4 kafle? Szanuję, szanuję. Zawsze 4000, nie? To jest fajne pieniądze.
Pozdro czat, pozdro Stasiu 3.
Tofu nie jestem tfu. <laughs> Dzięki bardzo za 3 miesiące. Pierwszy tomik zamykany. Dzięki bardzo. I kopos?
Tchrouś kochany kumplu, kiedy nas poznasz ze swoim wybrankiem?
Jutro.
To ty powiedziałeś, nie ja.
Nie jestem w stanie tego lupa kończyć.
Dobra, no to uwaga, uwaga, wciskam.
Panie...
O, ale to ma kopa!
Nogi, fałdesta, dawaj!
Co jest?
To ma kopa niezłego, dawaj, dawaj!
Ale to jedzie!
Panie Januszu, pan potrzebuje do kibelka?
O kurde!
Słuchaj, Całą wyspę zmienisz!
O, pamiętam to. Stop, stop, stop! Jezus! Dobra, spokojnie, spokojnie! Z wozu, z wozu!
Lekarza, lekarza!
Pomocy!
Fun fact. Wczoraj zatopiłem ten samochód na off-streamie. No, jest w rzece obecnie. Jezus, przepraszam.
Pasy mi się zacięły.
Kubok! A oponki, oponki skąd? Co to są za oponki?
I tak to wygląda.
No bo
Oponki, tak.
kurczę. <laughs> No bo się nie da, no. Czat, jadę sobie, wycofuję sobie spokojnie i... No i nagle rzeka się znalazła za mną, no. Skąd ja mogłem wiedzieć, że tam jest rzeka? Nikt nie mógł się tego spodziewać. Ona po prostu tam się pojawiła, Pepoft.
Są trash industry. You know?
Ta, znam, znam, znam. To szanowana jest firma, jest bardzo. Trash Industry. I know.
Tak. Tutaj jest popularna, wiesz? Popularna, nawet oni nawet robią tego, nawet robią pieniądze na wyspie, wiesz?
Aha.
Trash industry.
Trash Industries.
Robią, Takie amerykańskie, wiesz?
From memory in your mom.
America your mama.
In your mom vagina. I know, yeah. Trash Industries.
You know, like deep, you know?
Yeah. No.
Deep hole.
You know.
Powiedziałeś to tak jak diables, gdy się w drzewo wywali.
To jest odległość do zrzutu.
Droniarz, dzięki bardzo Trochę tak było.
Odległość do zrzutu mierzy.
Daj się panu Januszowi skupić.
Miarka, kurwa.
I co, i co, i co?
Ewidentnie w chuj wysoko.
To?
Ewidentnie.
Ale tak na oko.
Tak, miałem rację. No.
To była prawdziwa historia, czat. W sensie...
Ja pierdolę, właśnie zauważyłem, że wydałem na ciebie ponad 50 zł, czyli jeden weekend mniej chlania.
Co?
Chcę zwrot tych pieniędzy albo chociaż 0,5 L.
0,5 możemy się dogadać. 0 na 0,5 możemy się dogadać. Jezus Mar... Czat, a wiecie co? Czat, o mój Boże! <laughs> Siema. Mam na imię Staś. Czat.
Jako iż Diables przyjeżdża do Warszawy, prawda? Prawda. Mieliśmy w planach się napić, prawda? Prawda. Ja obecnie jestem w takim tymczasowym mieszkanku, z którego miałem się jutro wyprowadzać przed 12. Ale jeżeli Diables dzisiaj przyjeżdżał i mielibyśmy dzisiaj pić i jutro przed 12 miałbym wszystkie swoje rzeczy z tego mieszkania zabrać, pomyślałem, że to jest nierealne. Więc co zrobiłem? Przedłużyłem mieszkanie do czwartku. Eś? No, czat, trzeba stawiać sobie priorytety. Alkohol, życie, wiecie, o co chodzi. Jakby alkohol jednak, wiecie o co. No, więc jakby... No, także jakby się coś działo, to ja nie odpowiadam za nic. Za nic nie odpowiadam. Czemu ty, Pluszynek, napisałeś alkohol, znak zapytania, tylko ćpanie? Wszystko dobrze, Pluszynek? Jezus Maria. No, więc czy Drunk Stream będzie? Raczej nie. Raczej nie. Ale czy będziemy nawaleni dzisiaj? Raczej tak. Boję się co z Blaszką, bo Blaszka raczej taki, wiecie, ja sporych rozmiarów.
Aha, czyli dzisiaj zachlejesz i jutro streama nie ma?
Nie, będzie. Chyba. <laughs> TF, TF. Nie, no będzie streamek, normalnie. Tylko patrzcie, no bo ja jestem dużych rozmiarów. Ewronik też mały nie jest. No, Diablesik też jest jakby całkiem spory. A Blaszko to jest taki, wiecie, malutki, drobniutki chłopaczek. Także no boję się o niego. Jak my narzucimy z chłopakami tempo, a Blaszka będzie chciał nadgonić. Ja pamiętam, co się ostatnio działo, jak z Nexe się spotkał. To chłop z łóżka nie mógł wstać. <laughs> Także... No, może być ciekawy, powiem tyle. Może być co najmniej ciekawy.
Bitsy lepsze niż chlanie, chlanie lepsze niż bycie trzeźwym, bycie trzeźwym lepsze niż bycie zjaranym.
Nic nie rozumiem, Kirun, ale dzięki za 50 bitsów. Ja gadałem z Januszem jakby w raście i mi słuchawki miałem na głośnikach. Miałem Rusta odpalonego, bo byłem off-stream i gadałem z Januszem i wraz mi wchodzi tak: stary, ty z jakimś starym swojego kumpla gadasz? Z kim ty gadasz? Mówię, nie, nie, to ziomek, <laughs> ziomek udaje głos. A mój brat, a okej, dobra. Ale miał takie na twarzy, o ja pierdzielę, coś się złego <laughs> dzieje z moim bratem. O.
Jazda.
Tak było.
Przeszkadzam ci?
Panie!
Mobilizacja jest, kurde!
Jezus!
Panie, nie!
Jaka mobilizacja?
Ty będziesz słuchał chłopa, co z gołą dupą przybiegł do ciebie, ja bym się go nie słuchał.
Nie wiem. Proszę pana, bo
Anyway, kontynuujmy.
kolega ma problemy
O, wraca, wraca!
Słucham się. Panie, ja też mam problemy.
z takim wyzyskiem.
Thorek! Co się stało?
No. Smutno mi, blacha.
No.
I Bibos jeszcze. Dolarek. Dzięki bardzo, Bibos. Dzięki, Bibosik, za dolarka. Dolanek.
A to nie chodzi o spotkanie z przyjaciółmi, tylko o to, by się nawalić. Sporo straciłeś w moich oczach, Stanisław.
Ale po co jest? XK Violet! 1000 biców! Tam, tam, tam.
Hejka. Pepo hej.
Ale żeby 1000 biców na hejka wysyła. Dzięki bardzo, XK Violet, dzięki bardzo. 1000 biców. Dzięki bardzo. No, ale że czat co jeszcze potańczył za darmo. Dzięki bardzo, XK Violet, za 1000 biców. Doceniam, doceniam mocno. Dzięki bardzo. I Kirun, nie, bo to po co rozdzielać, jak można połączyć miłe z pożytecznym. Hmm? Właśnie. Cześć XK Violet, witam. Dzięki bardzo za 1000 biców.
Jak się rozpadają?
Naja zabrała nam Ewrona. Koniec męskiej przyjaźni.
Ta dupa, Ewron zabiera siebie. Tam.
Czyli mówisz, że śnią ci się końskie penisy. Jeb.
Tak. Nie, no lepiej w takiej normalnej brodzie.
O kurwa.
Oj, coś pięknego. Tak. Czy wiedzieliście, że Polska ma swoją strefę czasową? Kiedy w Ameryce jest jutro, tam w Australii jest wczoraj, <laughs> to w Polsce jest średniowiecze.
Fakty.
Nie chcę głupio zginąć, bo całkiem się spoko zapowiada. Ja wiem, czat, marnowanie. Spoko. Perełki w ogóle wezmę stąd, nie chcę tego.
To jak nie drunk stream, to chociaż może live na Insta.
Zwariowałeś!
Zapytasz się kogoś, czy zna Ewrona Peposzy.
Dionizos? Nie, no nic nie będę pytał, no. Nie będę się...
Nie możesz mnie tak...
No to był ciężki okres w moim życiu. <laughs> Siedziałem i średnio wiedziałem, co zrobić ze sobą.
Tak było.
To było... <laughs> Czat, najlepsze jest to, że ja pamiętam tę imprezę, w sensie to było czat na takiej działeczce i tak dalej, tam byliśmy ze znajomymi i siedzieliśmy czat tam i
Tak było.
<laughs> wstaliśmy tam, jak wstałem koło 13 chyba, czat, i wszyscy tam, wiecie, tam było, nie wiem, tam było sporo osób, tam było z 8-9 osób i wyszliśmy czat tam przez, tam ja wychodzę i tam właśnie to jest taki ganek, był taki tarasik, ja wychodzę przez ten, mijam tam, wiecie, tam trzeba przez salon przejść, przez kuchnię i tak dalej i wszyscy, o, cześć Stasiek, jak tam, czat.
Biblet kump.
Słowem się nie odezwałem.
Wychodzę na ten tarasik, usiadłem i tak siedziałem przez pół godziny, czat, chcąc umrzeć. Także, <laughs> no taka, włosy nie ogar... Jezus Maria. No, całe na puchnie, Jezus. No, to była ciężka noc. Ciężka to była noc.
Ja wpierdzielam dzym.
O!
Dziś leciał jak Kamil Stoch, ręce szeroko, lecę jak tok. Dziś sam prezydent przeżywa szok.
Wchodzę na stok, piję se sok, będę dziś leciał jak Kamil Stoch. Będę dziś leciał jak Kamil Stoch. O mój Boże! Take me on, I'll be gone. Ja nie wiem, co ja robię ze swoim życiem. Nie mam pojęcia, co robię ze swoim życiem. Nie wiem, jakby po prostu nie wiem. <laughs> 10 na 10, dzięki Xlax.
O kurwa, nie wiedziałem, że donate od $1 są, a ja jak debil ci te bitsy wysyłam. A i nieźle nawaliłeś się ostatnio, a mówiłem ci, żebyś nie pił tyle menelu zastrany.
No co, ej, grzeczniej tam!